Witam akwaryści. Dzisiaj chciałem Wam pokazać magazyn Akwarium numer wrzesień-październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Oczywiście na wstępie parę słów od y, głównego redaktora, od Pawła. No i tutaj macie spis treści. Y, możecie sobie przytrzymać film i zobaczyć, co będzie w tym filmie. No i po kolei oglądamy gazetę, pokażę Wam, co jest w tym akurat numerze. Widzicie nagłówki, przeczytajcie sobie. O, tutaj macie też naszego klubowego kolegę, fana skalarów, Sławek Gąsiorowski, mieszkający za granicą w Danii, hoduje skalary, jest wielkim pasjonatem akwarystyki i tutaj opisuje swoje doświadczenie hodowlane w pytaniach zadawanych przez redaktora. Jak widzicie, Paweł ma niesamowite skalary, skalary, których często nie możemy dostać w zwykłych sklepach zoologicznych. Odmiany są bardzo ciekawe i tutaj właśnie warto poczytać na temat jego hodowli. No i przechodzimy dalej. Widzicie, w, w gazecie jest dużo ciekawych artykułów na różne tematy. Tutaj też takie guru akwarystyki. Hubert Ziętek napisał o barwniaku Tomasa. Barwniak, który rzadziej występuje w sklepach. Z reguły są barwniaki szmaragdowe, czerwonobrzuche. Tutaj macie Tomasa, rzadsza ryba, ale też bardzo ciekawa, dobrze karmiona, dobrze się wybarwia. Wiadomo, trzeba mieć akwarium z kryjówkami, żeby te ryby fajnie wyglądały i się rozmnażały. A Huberta nie trzeba przedstawiać, to guru akwarystyki, on napisał bardzo wiele ciekawych publikacji. Bardzo teraz ciekawy temat, filtr wewnętrzny. I tutaj ten problem filtracji często się pojawia, nie wiemy, jakiego filtru użyć w akwarium. Tutaj w tym numerze macie opisane różne rodzaje filtrów, jakie są dostępne na naszym polskim rynku, więc warto zerknąć sobie do tego artykułu. Przy okazji macie też w gazecie dużo reklam różnych produktów, tak jak tutaj gąbki firmy Nowa, które zresztą bardzo lubię. No i o filtracji. I dużo jest w tym artykule o filtracji, jak to można stosować, jakie są, są filtry, jakie, jakie są marki, żebyśmy mieli szerokie spektrum wiedzy na temat jakby występujących filtrów na naszym polskim rynku, więc warto. <clears throat> Zawsze w magazynie Akwarium możemy też napotkać trochę artykułów o akwarystyce słonowodnej. I też tutaj mamy artykuł o naszym polskim Bałtyku. Jak wiadomo, wiele osób mówi, że Bałtyk wymiera, może nie do końca tak jest, bo jest tam naprawdę dużo życia, ale z racji zmieniającego się klimatu woda w Bałtyku się podnosi. Wiemy, że dorsz ma teraz trudniejsze warunki, w-, jeśli chodzi o rozmnażanie, gdyż podobno woda w Bałtyku się robi za ciepła. I, i, i tutaj jest opisanych parę ciekawych rzeczy właśnie o Bałtyku. Nawet nie wiedziałem, że w Bałtyku występują rekiny, a tutaj w tym artykule o tym się dowiedziałem.
No i poczytajcie sobie, jak różnorodny jest Bałtyk. W gazecie też mamy trochę zawsze o terrarystyce i, i możemy zobaczyć różne ciekawe gatunki gadów, płazów. Tutaj macie opisaną traszkę. I to jest dosyć ciekawe, bo oprócz tego, że jesteśmy akwarystami, zawsze możemy wejść trochę dalej w temat terrarystyki. Jak wiecie, ja mam drzewołazy, a tutaj jest opis traszki. No i teraz Malezja to jeden z biotopów, który występuje w Azji. Też część ryb w naszych akwariach jest stamtąd, więc warto sobie poczytać tutaj o biotopie Malezji. Dosyć ciekawe ryby tam występują, więc jak nie patrzeć w gazecie, zawsze każdy znajdzie coś dla siebie i zawsze akwarysta może poczytać jak, na jakiś temat ciekawe informacje. Oczywiście wszystkich zapraszam do kupowania gazety. To jest jedna z największych gazet akwarystycznych na naszym polskim rynku. Tutaj macie trochę o gatunkach inwazyjnych. Jak wiecie, dużo osób wypuszcza swoje zwierzaki do naturalnego zbiornika, czyli na przykład często złote rybki są wypuszczane, czy raki. I wiecie, że te gatunki teraz często są inwazyjne w naszym polskim środowisku, więc pamiętajcie, nie wypuszczajmy swoich zwierzaków do naturalnego środowiska. Tu macie trochę o prenumeracie. Pamiętajcie, że da-, danie łapki w górę i subskrypcji motywuje mnie do nagrywania następnych filmów. No i tutaj już kończymy ten numer. Pokazałem Wam, co jest w środku. Zapraszam do kupowania, dajcie łapkę w górę. Do zobaczenia.